Witajcie w naszym kolejnym poradniku dotyczącym gry Brave Frontier.
Witajcie.
Dzisiaj będziemy mówić o Brave Burstie, o levelowaniu Brave Bursta, o zdobywaniu tak zwanego BB Fodder, czyli takiej karmy, którą podczas fuzji będziemy mieć szansę na podniesienie naszego poziomu Brave Bursta. Może pokrótce o tym, czym jest Brave Burst. No to w zasadzie chyba wszyscy wiedzą, którzy śledzą chociaż troszkę nasze poradniki i którzy w ogóle trafili na ten poradnik.
Grałem w tą grę.
Mówimy tutaj o tym skillu, czyli skillu, który używamy, jak mamy naładowany ten licznik niebieski, który nam się ładuje pod paskiem życia. Jak widzicie, tutaj on ma level pierwszy. Maksymalny level to jest level 10. I tak, po co w zasadzie levelować ten Brave Burst? Po pierwsze, ten poziom jakby tego Brave Bursta wpływa bezpośrednio na damage, jaki z niego otrzymujemy. Skalowanie jest bardzo różne. Można w internecie znaleźć tabelę, w której te dane są wyłuszczone z gry. I no, w przypadku niektórych postaci różnica jest nie taka duża, w przypadku innych ta różnica będzie bardzo, bardzo duża. Jeżeli dodatkowo dany skill ma jakiś na przykład efekt, czyli tak jak na przykład Sefia ma szansę na paraliż, ta szansa na paraliż też zwiększa się wraz z levelem tego Brave Bursta. Na jej poziomie, nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że na pierwszym poziomie ten Brave Burst ma 25% szansy na paraliż, natomiast na 10. ma już 45%, więc jest to całkiem zauważalna różnica. Jeśli postać dana jest bufferem i daje, tak jak na przykład Michelle ma bonus do ataku, to oczywiście level tego Brave Bursta zwiększa procentowo ten bonus, jaki dostajemy. Teraz tak, po pierwsze, kiedy warto jest rozwijać ten poziom, bo nie zawsze jest warto, czasem moim zdaniem szkoda na to pieniędzy. Przede wszystkim trzeba mieć na uwadze, że kiedy jednostka podlega ewolucji, czyli przechodzi w kolejne stadium, traci połowę Brave, znaczy jego poziom Brave Bursta jest dzielony na pół i zaokrąglany w dół. Także nie warto moim zdaniem na wczesnych levelach specjalnie inwestować w ten poziom Brave Burst. Tak samo nie warto nawet moim zdaniem na maksymalnym poziomie ewolucji w tym momencie niektórych jednostek pięciogwiazdkowym levelować tego Brave Bursta, nawet jeśli, znaczy jeżeli wiecie, że będzie ewolucja sześciogwiazdkowa w jakimś niedługim czasie.
Bo po prostu jeżeli wejdzie sześciogwiazdkowa ewolucja, stracicie połowę tego Brave Bursta, a im wyższy poziom tego Brave Bursta, tym trudniej jest go wylewelować. Dlatego być może w niektórych momentach dobry jest taki kompromis, podlewelować go troszeczkę, ale już nie próbować go wymaksować, bo już te ostatnie trzy levele to jest naprawdę droga przez mękę i kupę tej karmy trzeba władować w jednostkę, żeby uzyskać level up.
Jasne.
Jak levelujemy ten Brave Burst? Levelujemy go poprzez fuzję. Jeżeli fuzujemy z jedną jednostką jakąś inną jednostkę, która ma Brave Burst tego samego typu, a typy są trzy: ofensywne, czyli jeżeli zadaje damage, supportowe, czyli jeżeli daje buffa do czegoś, na przykład do obrony, do ataku, do, nie wiem, szansy na krytyka, i healing Brave Burst, czyli wtedy, kiedy leczy nam hapeki. Załóżmy, gdybym chciał wylewelować Brave Burst Michelle, musiałbym znaleźć kogoś z jakimś supportowym Brave Burstem, czyli na przykład Harpia ma supportowy. Klikam OK, widzicie tutaj tą ikonkę. W tym momencie one już chyba w miarę dobrze działają, także generalnie można tego używać jako wyznacznika. Jeżeli pojawia się ta ikonka, to znaczy, że fuzjując tą jednostkę w postać będziecie mieli szansę na level up. Dodatkowo, jeżeli już w ogóle chcecie się podejmować tego levelowania, żeby nie tracić olbrzymich ilości kasy, warto jest robić to albo kiedy postać jest na bardzo niskim poziomie, albo kiedy jest wymaksowana. Jeżeli jest wymaksowana, to wtedy zawsze fuzja kosztuje około 2000 za jedną jednostkę. No i załóżmy, robimy sobie taką fuzję. Szansa jest niestety stosunkowo niewielka, no szczególnie, że ta moja Michelle już ma chyba na piątym poziomie ten skill, więc
Teraz zobaczymy.
prawdopodobnie nic z tego nie wyniknie. No tak jak myślałem. Inna metoda levelowania Brave Bursta, taka bardziej pewna, to jest fuzjowanie tej samej jednostki. Czyli mógłbym na przykład tą Michelle fuzjować w tą i bym miał niemal pewną szansę na Brave Burst Level Up, dlatego zresztą jednostek na przykład, które można wyfarmić z dungeonów, sobie trzymam kilka kopii, żeby potem użyć ich do końcówki levelowania licznika.
Jasne.
Natomiast też nie jest to pewne, nie jest to stuprocentowe, więc liczcie się z tym, że to nie działa zawsze. No i ostatecznie taką najlepszą metodą to są Burst Frogi. Fuzując Burst Froga macie 100% szans na podniesienie licznika, dlatego warto te Burst Frogi zachowywać na te końcowe levele ważnych jednostek.
Tak jak mówiłem, w zasadzie jedynie moim zdaniem, znaczy taki główny sens jest levelowania tego w przypadku sześciogwiazdkowych jednostek, z racji na to, że one mają jeszcze coś takiego jak Super Brave Burst, który nam się aktywuje dopiero w momencie, kiedy wylewelujemy na 10. poziom zwykły Brave Burst. I wtedy aktywuje nam się Super Brave Burst i ten Super Brave Burst wtedy możemy do 10 leveli jeszcze wylewelować.
A, jego też można levelować.
Tak, dokładnie.
Okej.
Natomiast no, jednostki, które w tym momencie jeszcze nie mają sześciogwiazdkowej ewolucji, no wiadomo, że większość tych jednostek dostanie sześciogwiazdkową ewolucję prędzej czy później, więc część tego licznika i tak pójdzie na marne. Natomiast jeżeli chodzi o to, które jednostki, mimo tego, iż nie jest to ich finalna ewolucja, warto jest rozwinąć, warto im jest podciągnąć ten Brave Burst, to są przede wszystkim bufferzy. Bo o ile taki zwykły bonus do damage'u nie jest jakiś super, super istotny i super ważny w grze, to w przypadku niektórych bufferów już poziom Brave Bursta robi naprawdę bardzo duże znaczenie. Na przykład Lotus Axe Michelle, która w tym momencie jest, jej maksymalnym rozwinięciem jest właśnie 5 gwiazdek. Jej Ignite Changer, czyli taki buff, który zwiększa nam atak, na pierwszym poziomie zwiększa atak o 50%, natomiast na 10. poziomie zwiększa nam atak już o 100%. Więc to jest naprawdę, naprawdę duża różnica.
Wielkie.
Tak samo jest, to się przydaje po prostu do takich jednostek, które nam są kluczowe dla pewnych strategii, czyli właśnie ten bonus do ataku największy w grze z Michelle, czy na przykład Duel GX2 i jego bonus do szansy na krytyka w przypadku teamów z Zebrą opartych właśnie na krytykach. Ten jego bonus do szansy na krytyka też dosyć drastycznie wzrasta, jeżeli podlevelujemy mu ten poziom. No ja teraz tylko czekam, aż tutaj wbiję mu 80 na 80 i zacznę mu podciągać troszeczkę ten level. Pewnie nie na maksa, ale tak do piątki, siódemki będzie fajnie, jeżeli go podciągnę i to zauważalnie wpłynie na moc mojego teamu criticalowego. Możecie też sobie go rozwijać na przykład w takich jednostek, których często używacie jako damage dealerów. Ja na przykład rozwinąłem sobie troszeczkę swoją Sefię. Jedną z dwóch gdzieś tutaj się chowa.
Bo ty Kikuri nie masz.
Nie, nie mam Kikuri. A to jest moja anima, której mam na pierwszym poziomie, ale tu jest Sefia na siódmym, nie wiem, to chyba jakiś bug był, bo fuzując pięcioma śmieciowymi jednostkami z drugiego poziomu na siódmy level mi wskoczył Brave Burst.
No, a tam jakiegoś farta jakiegoś miałeś po prostu.
No, aż troszkę mówię, dziwnie w tym momencie to działa. Mam wrażenie, że tak za bardzo ekstremalnie. Albo długo nic, albo wiesz, nagle strasznie dużo.
Jasne.
Nie wiem do końca, jak to działa, być może po prostu trafiłem szóstkę w totka i już nigdy nic nie wygram w tej grze i nigdy nie podniosę żadnego Brave Bursta.
Zcheatowałeś coś pewnie. <laughs> Już nigdy nie wygrasz.
Także to by było na tyle, jeśli chodzi o to, co podnosić i po co podnosić, a teraz pomówimy o tym, jak podnosić, czyli o tym, gdzie najlepiej farmić moby. W przypadku fuzji, żeby podnieść level Brave Burst, nie ma absolutnie żadnego znaczenia typ jednostki czy element jednostki. Ważne jest tylko i wyłącznie, żeby jednostka miała określony rodzaj Brave Bursta. Dlatego najlepsze do tego są moby, które zdobywamy w tanich misjach za mało energii, ale których po prostu możemy zebrać małym kosztem jak największą ilość. Jeżeli chodzi o Brave Bursty do ataku, czyli takie zwiększające klasyczne ofensywne Brave Bursty, to mamy pierwszą misję, gdzie mamy 5 walk z żelkami zwykłymi takimi, które mają atak jakiś tam elementarny, zwykły, który podnosi nam, ma szansę na podniesienie Brave Bursta jednostek, które mają ofensywny Brave Burst. Tak samo mamy też Cave of Flames i to jest misja Wielder of Fire. Dokładnie takie same statystyki, za 3 energii 5 walk. I też w zasadzie taka sama szansa. Wydaje mi się, że ta pierwsza misja jest lepsza, bo w Cave of Flames jest szansa na dropnięcie, znaczy jest szansa, że pojawi się nimfa, która nie zwiększa nam, nie ma żadnego Brave Bursta, więc nie możemy jej użyć jako karmy. Natomiast w tej mapie tutaj Start of Adventure macie w zasadzie same jednostki, które zwiększają atak. Jeśli chodzi o leczące jednostki, to podobno najlepszą misją jest na mapie Morgan, czyli już troszeczkę droższe, Nocturnal Forest i macie Thief of the Forest. Tutaj za 5 energii macie 7 walk, czyli 7 potencjalnych jednostek, które wam zwiększą szanse. No i tutaj już są te takie fairies, latające duszki i Clarice, taki healer zielony też ona ma oczywiście moc leczącą i też można jej używać do podnoszenia bebeków jednostkom leczącym. Oprócz tego jest jeszcze Earth Shattering Spear, którego w zasadzie możecie używać tylko jeżeli przy okazji chcecie sobie wyfarmić Guardian Eye, bo on tu też dropi. To jest taki dosyć rzadki materiał. Mówiliśmy o tym w innym filmiku a propos farmienia materiałów i krawcenia sfery Muramasa. Jeśli chodzi o supportowe bebeki, najlepszą mapą moim zdaniem jest Forest of the Beast i misja Puppeteer of the Trees. Tutaj spotkacie co prawda troszeczkę taki miks tych jednostek, ale no ja ogólnie najczęściej farmię tę karmę właśnie na tej mapie, dlatego, bo po pierwsze najwięcej jest z niej supportowej karmy, która jest właśnie najważniejsza dla sporej części moich jednostek, a po drugie przy okazji wypadają też czasem jednostki, których możemy używać do podnoszenia ofensywnych bebeków i jednostki, którymi możemy podnosić bebeki leczące.
Czyli takie wszystko w jednym.
Tak, takie wszystko w jednym, za 3 energii, 5 walk. Bardzo przyzwoite. Jeżeli nie zależy na tym, żeby tylko jeden konkretny bebek rozwijać, to ja sobie zawsze używam tej misji i tak na szybko ją przejdziemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Tu niestety bardzo by się przydał nasz auto battle, którego jeszcze nie mamy w naszej wersji, no ale będziemy musieli przeklikać. Jak na złość oczywiście pierwsza nimfa, która jest zupełnie jedynym bezużytecznym mobem, który możemy spotkać tutaj. Oczywiście pod tym względem bezużytecznym, bo będą momenty, w których bardzo będziemy chcieli ją wyfarmić właśnie. Ale wtedy jej nie spotkacie, spokojna głowa.
Tak, co ta gra potrafi robić.
O, żelki, czyli farma do ataku. Nas tu głównie interesują mandragory, czyli te takie zwariowane marchewki.
Fajny ten twój Critical Team z zebrą, powiem ci.
No tutaj to nie widać w ogóle, co on robi. Może nakręcimy odcinek o Critical Teamie, powiemy sobie o nim i pokażemy, co potrafi. Chociaż w tym momencie to jakby nie jest jeszcze pełna możliwość, bo Duel i Michelle nie mają sześciogwiazdkowej ewolucji. Ale mimo to spokojnie daje radę. Może zrobimy odcinek o zebrze, na przykład o farmieniu zebry i pofarmimy ją na przykład naszą zebrą. O. To będzie takie przewrotne.
Przez 7 godzin na przykład.
O, użyję teraz swojej pełnej krytykalnej mocy na ostatniego super ciężkiego bossa. Najpierw buffy i teraz bebeki. Ciekawe, czy damy radę. Jak widzicie, cyferki wyskakują dosyć duże. No i na koniec jedna jeszcze karma lecząca. To jest taki dobry miks, no mówię, nie, raczej rzadko się zdarza, że jakoś ewidentnie chcemy tylko i wyłącznie jeden rodzaj karmy zdobywać, dlatego ja lubię tą misję, bo jest tania i taka w miarę uniwersalna. No i po jednym typie karmy, nie jest to może szał, najlepszy run, jaki mógł się trafić, ale pokazaliśmy, jak to wygląda. No i to zabiera trzy jednostki energii, czyli no można to robić naprawdę długo. Oczywiście to jest żmudne i nudne, także najlepiej to robić, jak robicie sobie, nie wiem, coś innego, to tak w międzyczasie sobie klikać losowo, bo w tej walce w zasadzie byle co możecie klikać i tak wygracie.
Multitasking.
No i teraz załóżmy tak. Tą mandragorę tutaj dla Zastanawiam się, czy nie mam jeszcze z jakichś wcześniejszych runów innych jednostek, ale chyba nie mam. Nie sądzę, żeby nam się udało trafić na akurat taki moment, żebyśmy mieli farta i mieli BB up. To się wtedy oczywiście tu pojawia wielki napis Brave Burst Level Up i tu nam przeskakuje. I spróbujemy może drzewka podnieść poziom leczący. Ma pierwszy poziom, więc będzie największa szansa, a mam ile jednostek? Dwie, chyba trzy gdzieś widziałem. Tak, trzy jednostki, które leczą.
Tak jest tam.
Gdzieś tutaj ikonki się zaznaczają. Są też czasem eventy, które zwiększają szanse na to, ale no niestety nie. Ale tak jak mówię, no tutaj też nie łudźcie się, że to jest takie łatwe, proste i przyjemne, że sobie przelecicie 3 razy mapę i wymaksujecie wszystkie levele, bo tutaj, żeby wymaksować, załóżmy, nie wiem, na 10.
No.
poziom, no to czasem trzeba, nie wiem, 200, 300 jednostek fuzjować, także no raczej to się robi po prostu, nie wiem, tak od czasu do czasu trochę, no.
O rany boskie. Mimochodem.
No i tego żelka jeszcze damy, nie wiem, możemy go dać...
Lilith.
Lilith?
Ty masz Lilith w ogóle?
Nie mam, właśnie dlatego się pytam.
No. Ja miałem Lilith.
Ty masz Lilith. Twoje Lilith mogę go wysłać. No nie wiem, załóżmy na przykład Twinsom. Chociaż nie wiem po co, to bez sensu, ale... Nie, nie damy Twinsom, damy mojej drugiej Sefi, która ma...
I tak się nie uda, mówię ci.
Nie zapeszaj, nie zapeszaj. No i się nie udało. <laughs> Także tak to mniej więcej wygląda. Omówiliśmy chyba wszystko. Tutaj po bokach wyświetlimy tę misję, żebyście mieli to ładnie wszystko jasno wyłożone. A gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, to zapraszamy do komentarzy. A tymczasem będziemy kończyć. Zapraszamy do naszych kolejnych poradników i również do śledzenia naszych recenzji i innych gameplayów.
Na razie.
Do zobaczenia.